Nowy Pirlo wreszcie w Milanie. Witam serdecznie na kanale Piłkarzyki, kolejny dzień, kolejne centrum transferowe i dzisiaj bardzo, ale to bardzo ważny dzień dla wszystkich kibiców Rossonerich. Co prawda on był już wczoraj, ale można na spokojnie świętować właśnie dzisiaj. Sandro Tonali jest oficjalnie jednym z Rossonerich. Zanim jednak przejdziemy do omawiania dzisiejszego odcinka, przypominam bardzo szybko o wszystkich linkach w opisie, o możliwości wsparcia naszego projektu oraz o opcji subskrypcji i lecimy. No i stało się! Włoski geniusz, rocznik 2000, obserwowany niemal przez wszystkich największych graczy na przestrzeni ostatnich kilku albo kilkunastu miesięcy, zameldował się ostatecznie na San Siro i będzie prezentował się w nadchodzącym sezonie w barwach Milanu. W zasadzie do 2025 roku można bezpiecznie założyć, że Sandro Tonali będzie piłkarzem Milanu. Jeżeli oczywiście jemu się coś nie poprzestawia i jeżeli nie dostanie znacznie lepszej oferty na gruncie finansowym i nie zechce zagrać w jakiejś innej lidze, bo to też może grać rolę. Ale dlaczego mówię o tym 2025 z dość dużą dozą pewności jak na młodego zawodnika? Dlatego, że Sandro Tonali to w zasadzie chyba każdy kibic Milanu obserwował na przestrzeni ostatnich dni i tygodni, jest kibicem Milanu i od dziecka nim był. Zamieszczenie zdjęcia bardzo już kultowego, które obiegło praktycznie wszystkie nagłówki różnych stron traktujących o włoskiej piłce we Włoszech, gdzie tak naprawdę mając lat kilka, Sandro Tonali ma założoną koszulkę Milanu, świadczyło o pewnej przynależności klubowej i wielkiej miłości, którą Sandro Tonali darzy Milan. W ogóle w momencie, kiedy włoskie media bardzo głośno mówiły o potencjalnym przejściu do Interu, to tak naprawdę jakichś wewnętrznych sygnałów z obozu Sandro Tonaliego próżno było szukać. Nie było zatem chyba jakiejś większej, takiej szczerej chęci, żeby wstąpić w szeregi Interu Mediolan. Jak zatem pojawiła się oferta Milanu, no to Sandro Tonali nie mógł powiedzieć nie. I tutaj bardzo ciekawe odbicie w stronę Massimo Cellino, który mówił, chodzi oczywiście o prezesa Bresci, byłego włodarza również klubu Leeds United, że kiedy pojawiła się oferta z czerwono-czarnej części Mediolanu, no to automatycznie nie było już innego wyboru dla Sandro Tonaliego. Chłopak się zafiksował na punkcie tego kierunku. Tak podsumował to wszystko Cellino. Co mi bardzo zaimponowało w tym ruchu transferowym, to to, że uwaga, Sandro Tonali pytał Gennaro Gattuso przez telefon, czy wyrazi zgodę na to, aby on nosił numer 8, ikoniczny numer 8, w Milanie. To jest rzecz niespotykana. Mało który młody piłkarz ma na tyle dużo respektu i na tyle dużo szacunku do starszych graczy, bo zazwyczaj dużo jest takich, co mają noski wysoko zadarte, żeby zadzwonić z taką prośbą do legendy ikony Milanu. Oczywiście nie ma tutaj przypadku, bo Sandro Tonali wielokrotnie podkreślał w wywiadach, że Gennaro Gattuso to jest jego piłkarski idol. I to swoją drogą bardzo ciekawie koresponduje z tymi wszystkimi opisami, charakterystykami Sandro Tonaliego, które mogliśmy czytać w ostatnich miesiącach. Chodzi oczywiście o te charakterystyki, które zauważają, że jest bardzo zbliżony do Andrei Pirlo. I nie chodzi tylko o biopiłkarskie, które bazuje na klubach, bo oczywiście i tu Brescia, i tu Milan, zarówno w przypadku jednego, jak i drugiego, ale przede wszystkim o umiejętności piłkarskie. Jeden i drugi charakteryzowani są jako regiści, czyli jako reżyserowie, jako ci, którzy z głębi pola potrafią jakimś ekwilibrystycznym, fantastycznym, niekonwencjonalnym, nieszablonowym zagraniem otworzyć drogę do bramki. Zarówno Sandro Tonali, jak i Andrea Pirlo mają takie umiejętności. Oczywiście Andrea Pirlo to jest nestor piłkarski, to jest niemalże półbóg, więc żeby osiągnąć jego status, Sandro Tonali musi pracować, pracować i jeszcze raz pracować. I tutaj akurat przyda się charakterność Gennaro Gattuso. W ogóle, jeżeli ktoś wzoruje się na Rino, jeżeli ktoś chce być takim walczakiem, nawet jeżeli jest introwertykiem, to już ma w sobie gen zwycięzcy i to powinno być dla kibiców Milanu bardzo istotne. Dodatkowa informacja, ósemkę nosili w Milanie przecież także Carlo Ancelotti czy Frank Rijkaard, to są naprawdę bardzo duże nazwiska, więc sporo przed Sandro Tonalim, no i też duży bagaż związany z tym numerem na plecach. W Milanie przy założeniu, że 4-2-3-1 będzie Pioli używał, no to obok Bennacera opcja Ideolo. Nie widzę innego scenariusza, ewentualnie samemu gdzieś tam w środku pola, ale Sandro Tonali musi być piłkarzem regularnie grającym, musi być kimś regularnie eksploatowanym. Przy okazji ciekawostka, Massara, Maldini i Gazidis, kiedy siedzieli i pozowali z Sandro Tonalim <laughs> do zdjęcia, mieli większe uśmiechy niż on sam. Udało nam się coś zrobić, dopięliśmy coś, w co większość nie wierzyła. Także no oczywiście duży plus za to, że udało się ten transfer zrealizować. Zobaczymy, jak z dalszej aktywności na rynku transferowym będą ci panowie rozliczani. No i na sam koniec ciekawostka finansowa, mianowicie wcześniej na kanale Piłkarzyki przy okazji pierwszych informacji o Tonalim i Milanie mówiłem, że zamknie się to w dwutranszowej kwocie, mianowicie pierwsza transza wyniesie 10 milionów euro i to będzie transza za wypożyczenie, druga zaś wynosić będzie 20 milionów euro za transfer definitywny już kiedy wypożyczenie minie, ale teraz mówi się o nieco innej konfiguracji: 10 milionów za wypożyczenie, 15 milionów za transfer definitywny i uwaga, 10 milionów w bonusach, więc Brescia ostatecznie zyska na tym transferze potencjalnie o 5 milionów euro więcej. Zarówno dla spadkowicza to jest dobry deal, jak i dla zespołu z Mediolanu, bo nie wyobrażam sobie, żeby ściągnięcie Sandro Tonaliego za około 35 milionów euro nie było czymś fenomenalnym na przestrzeni następnych lat. Zresztą na pewno będziemy na ten transfer patrzeć i mówić tylko wow, oni go za tyle wyciągnęli, bo to jest tego kalibru talent, to jest taki duży diament włoskiej piłki. Następna informacja dotyczy nas bezpośrednio, Polaków interesujących się piłką zagraniczną. Michał Helik jest nowym piłkarzem Championship. Będzie występował w zespole Barnsley, a więc w zespole no niekoniecznie pretendującym i mającym ambicje do tego, żeby awansować w najbliższym czasie do Premier League. Barnsley zresztą ledwo, ledwo się utrzymało w poprzednim sezonie, rzutem na taśmę tak naprawdę, przez wielu było skazywane na spadek błyskawiczny z powrotem do League One. Ostatecznie udało się tego uniknąć.
Teraz jawi się jako bardzo ciekawa przygoda to, co będzie się działo z Michałem Helikiem w Barnsley. Konkurencja oczywiście jest, bo trener, który jest tam od zeszłego roku, czyli Gerhard Struber, na pewno będzie chciał dać szansę swojemu, którego ściągnął, swojemu rodakowi. Dodatkowo są jeszcze dwie skandynawskie wieże, dwie tyczki, które czasami są widoczne na skrótach meczów Barnsley. Jeżeli oni nie odejdą z klubu, to Michał Helik będzie miał trudniej, ale nadal uważam, biorąc pod uwagę wszystkie racjonalne argumenty, że stać go na to, żeby wykręcić naprawdę solidne liczby w tym sezonie zaplecza Premier League. Oczywiście, być może o ponad 40 spotkań w sezonie o tę magiczną liczbę będzie trudno, ale spokojnie, kontrakt do 2023 roku, trzymamy kciuki. No i przy okazji Cracovia zarabia na tym piłkarzu 800 tysięcy euro, oficjalnie. Jak już mówiliśmy o drugim poziomie rozgrywkowym w Anglii, to trzeba oczywiście nawiązać do ekipy Fulham, która wdarła się z powrotem do Premier League. Alphonse Areola będzie ich nowym piłkarzem, w zasadzie nowym bramkarzem i przy okazji powalczy o miano najlepszego francuskiego bramkarza na Wyspach Brytyjskich z Hugo Lloris. Tu oczywiście spora doza niepewności, bo Areola nie grał ostatnio tak dużo, żeby można było realnie ocenić jego szanse na rywalizację z Hugo Lloris. Ale i tak to jest marka. To jest marka, to jest ktoś, kto ma wartość rynkową prawie 10 milionów większą od rodaka, czyli od obecnego etatowego, pierwszoplanowego bramkarza w zespole Scotta Parkera. W ogóle w Fulham się dzieje nawet znośnie ostatnio. Nie ma jakichś takich wygibasów, jakie pamiętamy jeszcze z czasów ostatniego awansu do Premier League. Tutaj Kahn w ogóle opisuje, że ten transfer Areoli to jest krok w odpowiednią stronę i sygnał dla wszystkich tych, którzy nie wierzyli w poważne zakupy Fulham. To jest oczywiście poważny zakup. Areola powinien gwarantować jakość na poziomie elity, piłkarskiej elity. Czy wygryzie Rodaka od razu? Bardzo możliwe. Czy będzie miał jakieś potknięcie i czy Rodak z powrotem wskoczy? Niewykluczone. Rodak to jest bardzo solidny bramkarz. To jest ktoś, kto w ogóle został ściągany z Koszyc w wieku młodzieżowym do Fulham i przechodził przez różne przygody, przez różne perturbacje, żeby ostatecznie zostać numerem 1 na Craven Cottage. Także zobaczymy. Podobno w ogóle przy tym dealu, bo to jest póki co wypożyczenie, jednoroczne wypożyczenie. Jest opcja wykupienia tego zawodnika na stałe. Takie sygnały również z obozu Kahna dochodziły. Przy okazji to jest transfer na pewno konsultowany z Parkerem, bo podobno w zakresie jego kompetencji ma być również konsultacja transferów, a co do tego można było mieć wątpliwości, bo wiadomo, że Scotty początkowo był ściągany jako strażak i ratownik, a nie jako główny wizjoner, ale to się zmieniło, nowy kontrakt jest podpisany, więc pewnie większą dozę autonomii Parker również w zespole ma. Następny transfer, o którym chciałbym powiedzieć, to Cristiano Piccini, rocznik 1992, Włoch, który ostatnio od 2018 roku znajdował się w Hiszpanii, był zawodnikiem Walencji, ale grał to za dużo powiedziane, mianowicie miał spore problemy z kontuzjami.
Wcześniej jeszcze uraz więzadła, ostatnio w Walencji uraz kolana, który również na spory okres go wykluczył. Teraz w Atalancie szansa na odnowienie swojej kariery. Póki co wypożyczenie, ale mówi się o transferze gotówkowym, który miałby nastąpić po okresie wypożyczenia za około 3 miliony euro. To jest dobra kwota, może niekoniecznie dla samej Walencji, ale na pewno dla samej Atalanty. Walencja ściągała go za więcej, ale już Atalanta w perspektywie tego, że sprzedała Castagne do Leicester, zyskuje naprawdę bardzo dużo. Mianowicie Timothy Castagne poszedł za 20 parę milionów euro, na tutaj za prawie 20 mniej ściągają Picciniego do siebie. Tak wdrożyłem się w te analizy włoskich dziennikarzy i większość zgodnie zauważa, że Piccini jest piłkarzem mniej ofensywnym, zdecydowanie bardziej stawiającym na te atrybuty takiego klasycznego, bocznego obrońcy, nawet w wydaniu włoskim. No i teraz pytanie, jak poradzi sobie w zespole Gasperiniego, który jednak oczekuje, żeby większość zawodników wyznawała zasadę, że najlepszą obroną jest atak. Na pewno w niektórych segmentach gry będzie musiał się Piccini podciągnąć, chyba że po prostu potrzebuje również kogoś takiego w swoim zespole wielki Gian Piero Gasperini. Zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. To nie jest już najmłodszy piłkarz, jakiś bagaż doświadczeń ze sobą ma. No i warto obserwować, czy będzie regularnie grał na Gewiss Stadium. Jeżeli oczywiście doczeka nowego stadionu, bo mogą mu skrócić wypożyczenie, na przykład z uwagi na kontuzję. Tego mu nie życzymy. Na początku tego odcinka była mowa o wielkiej perle, ale włoskiej, a teraz czas na wielką perłę, ale portugalską. Ponownie rocznik 2000, a więc 20-letni piłkarz Vitinha. W zasadzie Vitor Ferreira, czyli brylant z Porto. Piłkarz wychowywany w tym klubie, będący no praktycznie od samego początku swojej piłkarskiej kariery z jednym z najbardziej utytułowanych portugalskich klubów. I z czym on się tak naprawdę je? Bo wielu z nas, patrząc na występy Porto, z trudem może się go doszukiwać. Nic tym dziwnego, dlatego że większość swojej dotychczasowej kariery spędził jednak na poziomie młodzieżowym. I czy to reprezentacja i kapitanowanie zespołowi U19, czy to Porto i właśnie występowanie w zespołach młodzieżowych, to był główny segment kariery Vitinhi. Ale ten piłkarz ma naprawdę bardzo solidne recenzje. Podobno niesamowicie dużo widzi, niesamowicie wiele wkładów w akcje ofensywne swojego zespołu gwarantuje. Taki konstruktor, kreator, reżyser gry znajdujący się za napastnikami, bo też przy pozycji środkowego ofensywnego pomocnika czuje się najlepiej. W ogóle widziałem przezabawny mem, gdzie spotyka się czterech Spider-Manów w social mediach przerobiony, wiecie, ten klasyczny, jak dwa Spider-Many na siebie pokazują. No i podpisane, że Ruben Neves, Fabio Silva, że Tomas Esteves i właśnie Vitinha zastanawiają się, który z nich tak naprawdę jest tym złotym chłopcem z Porto. I coś w tym jest, bo ostatnio przy okazji każdego kolejnego transferu, Esteves jeszcze oczywiście w Porto jest, zastanawiamy się, kto tak naprawdę jest tą największą, młodocianą perłą wypuszczaną Z Porto. Mówiło się na początku o Rubenie Neveszu, że nikt w najbliższym czasie go nie przebije, a tu coraz to kolejne, piękniejsze laurki. Oczywiście za tym wszystkim stoi jeden pan, Jorge Mendes i jego Gestifute. No w przypadku Fabio Silvy tak nie jest, bo on należy do zupełnie innej organizacji, do zupełnie innej agencji promującej młode talenty, ale po raz kolejny Mendes żyłuje kwotę na piłkarzu, którego do swojej stajni ściągnął. 20 milionów euro najprawdopodobniej będą musiały zapłacić Wilki, jeżeli będą chciały go na stałe ściągnąć na Molineux. A to jest piłkarz, który naprawdę lata świetlane ma przed sobą. Jeżeli tylko dorówna tym wszystkim laurkom, no to mówimy o naprawdę gigantycznym talencie portugalskiej piłki, ale wiemy, jak to bywa z niektórymi piłkarzami, więc to się jeszcze może wszystko porozjeżdżać. Póki co bądźmy cierpliwi. Jestem ciekawy, jak Nes poradzi sobie z umiejscowieniem tego piłkarza w składzie. Uwaga, 10. Portugalczyk. 10 Portugalczyków w zespole Nuno Espirito Santo. To jest jakaś potężna kwota, najbardziej sportugalszczona ekipa w Premier League. Tutaj oczywiście znowu pojawia się dość logiczny most, który łączy to wszystko z Jorge'em Mendesem. No ale tak to już jest. Mamy takiego gagatka w biznesie. Aha, no i ciekawostka. Na 10 Portugalczyków występujących w drużynie Wolves aż 7 należy do organizacji Jorge'a Mendesa, czyli Gestifute. Wow. Za tym wszystkim oczywiście stoją pieniądze, bo jak podawał ostatnio na social mediach Radek Misiura, ekspert od portugalskiej piłki, przy okazji transferu Fabio Silvy jego agencja zgarnęła, uwaga, 10 milionów euro prowizji. Można? Można. Na koniec transferów potwierdzonych, no w zasadzie ten jest bliski realizacji, ale już bliżej niż dalej, żeby ostatecznie go dopiąć. Borja Valero i jego powrót do Fiorentiny. Jeżeli jest we Włoszech miejsce, do którego piłkarsko przynależy Borja Valero, to jest to oczywiście Viola. Zespół, który ma ogromną bazę kibiców, która szanuje Borję Valero, no i miejsce, w którym chyba na koniec swojej przygody z piłką, bo ten ktoś ma już przecież 35 lat, to nie jest młody piłkarz, będzie mógł się spełnić. Przy okazji również żarty pojawiły się w social mediach, że Fiorentina celuje w jeden model, typ piłkarzy pod względem wizerunku, łysy z brodą, bo czy to Amrabat, czy to Saponara, czy to właśnie Borja Valero, wszyscy prezentują właśnie taki model. Śmiali się niektórzy, że może czas na ściągnięcie Zazy. Sporo tifosi zauważa, że jest to bardziej transfer sentymentalny, aniżeli racjonalny, no ale takie piękne historie w piłce również muszą być pisane. No i na koniec Gareth Bale. Wielka postać, wielki grajek, o którym jest ostatnio głośno w polskich mediach, znowu artykuły na jego temat. No a Real Madryt chyba już ostatecznie chce się go pozbyć. Jest w stanie zapłacić połowę pensji, połowę z 6 tysięcy funtów, kiedy to wszystko sobie razem do kupy popodliczamy, żeby ostatecznie już pozbyć się balastu, którym niewątpliwie dla klubu jest. Być może dla niektórych kibiców nie, ale dla wszystkich, którzy pociągają za sznurki w klubie, już zdecydowanie tak. No przynajmniej dla zdecydowanej większości. Teraz okazja wręcz niepowtarzalna dla Tottenhamu, żeby tego piłkarza do siebie ściągnąć, bo uwaga, 22 miliony funtów to jest kwota, o której się mówi. Na taką Real byłby w stanie przystać, przy założeniu, że jeszcze pensję by pokrywał.
Wow, no to jest naprawdę pójście na jakieś mega ustępstwa. Podobno jeszcze przy transferze potencjalnym Bale'a węszy Manchester United, ale jeżeli mówimy o tych love stories, o których mówiłem przy okazji Borjy Valero, no to tutaj pojawia nam się kolejna na horyzoncie, więc teraz pytanie, czy jest pieniądz w kasie? Czy Tottenham jest w stanie pokryć finansowo Garetha Bale'a? To są pytania, na które być może czas w najbliższych dniach da nam odpowiedź. Mam nadzieję, że coś się wyklaruje w tej kwestii. Mam nadzieję, że prędko, bo sezon już tuż, tuż, więc warto byłoby mieć jakieś konkrety na ręku. Tak czy inaczej, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek Centrum Transferowego. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego, co mieliśmy do powiedzenia. Do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale Piłkarzyki. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!